Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Przychodzę dziś do Was z czytaniem pod tytułem Twój następny poważny związek. Tak? Kiedy? Kiedy ten następny poważny związek będzie i z kim? Co to będzie za osoba? I teraz tak, macie do wyboru trzy karty. Numer jeden, numer dwa i numer trzy. Dokonaj proszę wyboru. I żeby nie przedłużać, przechodzimy już do czytania. Ok. Trzy idzie na boczek, dwa idzie na boczek. Zostawiam jedyneczkę i patrzymy. Twój następny poważny związek. Z kim i kiedy? Z kim i kiedy? O, tutaj taka, coś się już dzieje, coś już się dzieje. Jest tu jakoś romansowo, uczuciowo, coś się dzieje, coś jest na rzeczy, tak? Ale tak ta wystawała. Być może bijesz się z myślami, czy w to wchodzić, czy nie. Być może jesteś jeszcze w jakiejś relacji. Zaraz poczekajcie, żeby tutaj Wam farmazonów nie siać. Więc tak, drogie jedyneczki. Coś tutaj jest na rzeczy, ktoś, ktoś wokół Ciebie się kręci i teraz tak, ym, albo się będzie za moment kręcił, może Ty jesteś na etapie jakiejś przeprowadzki, podróży, wyprowadzki, może Ty gdzieś planujesz wyjechać, krótkie wakacje sobie zrobić. Jeżeli to czytanie z Tobą już na początku rezonuje, no to posłuchaj do końca, bo tutaj karty mi pokazują, że jak najbardziej podczas jakiejś podróży, będąc na jakimś wyjeździe, na wycieczce, na wakacjach, albo w momencie, kiedy się teraz lada moment wyprowadzisz, przeprowadzisz, ktoś tutaj pokazuje mi się przy Tobie, kto tak jakby, no, chwyci Ciebie za te serducho, zrobi na Tobie super wrażenie, będzie to osoba pomocna, będzie to osoba fajna, rzetelna i tutaj coś może takiego między Wami się nawiązać. Teraz tak, to jest tak na wstępie, ale natomiast patrząc dalej, to karty mi pokazują, że Ty, moja droga jedyneczko, może brakuje Tobie wiary w siebie. Może jesteś osobą, która bardzo by chciała coś w swoim życiu zmienić, która bardzo potrzebuje tej drugiej osoby do swojego życia. Może w samotności jest Ci ciężko, ale mm, jakieś nieprzepracowane są w Tobie emocje. Może jakieś frustracje i żale do mężczyzn, na temat mężczyzn. Może jakiś tutaj schemat wyciągnięty właśnie jakiś rodowy, powielany przez Ciebie. Może tutaj jakiś mężczyzna, no nie wiem, może tu jakaś rana taty, partnera jakiegoś wcześniejszego, bo tu jakiś mężczyzna jest w przeszkodzie i tak jakby poprzez jakiegoś mężczyznę ty, tobie jest ciężko otworzyć się na tą miłość, na ten nowy związek, na te uczucie. Ale pod spodem talii masz asa kielichów, ja go tu położę, więc jak najbardziej karty mi pokazują, że u Ciebie będzie ten nowy związek. Ty się na to otworzysz i to będzie w miarę szybko. Ja tak czuję, że to będzie jeszcze teraz przez ten okres letni do późnej jesieni. Tak to tutaj odczuwam, że taki, to już się może u Ciebie dziać i Ty kogoś poznasz, droga jedyneczko, może już kogoś znasz i to będzie pielęgnowane, to będzie rozbudzane, to będzie w jakiś sposób, tutaj jakaś praca będzie nad tym związkiem, nad tą relacją, maksymalnie do trzech miesięcy, tak to czuję. To będzie osoba bardzo ambitna, bardzo zaradna, bardzo pracowita, bardzo uczciwa, bardzo konkretna. To będzie osoba, która będzie wiedziała, jak ma postępować z kobietą, która będzie ta osoba, czy, czy w ogóle z mężczyzną, ten ktoś będzie po prostu wiedział, co ma robić i ten ktoś będzie bardzo mocno starał się nad tym, żeby zrobić to dobre wrażenie. I tutaj mi się pokazuje jako osoba zaradna, jako osoba zdecydowana, jako osoba też zabawna, jako osoba radosna, tak? I pod spodem talii tutaj właśnie, no czas najwyższy wyjść z tej energii zawieszenia, bo ty trochę się zamykasz, izolujesz. I jak ma ciebie ten partner, ktoś docelowy, jak ma ten kochanek, ten ktoś wspaniały i cudowny ciebie poznać, spotkać, zauważyć, jak ty siedzisz gdzieś w jakimś zamknięciu, w jakiejś swojej strefie komfortu. Także tutaj jak najbardziej to się pokazuje. No u ciebie zaczyna się coś. Mhm, tak jak powiedziałam, maksymalnie do trzech miesięcy od tego momentu, kiedy tego słuchasz. Dla wielu z Was to może już się dziać. Konkretna, rzeczowa osoba, ambitna, zaradna, pracowita. Yy, I tak tutaj mi się pokazuje. Gdzie możesz tego kogoś poznać? Podczas jakiejś podróży, podczas wakacji, podczas przeprowadzki albo w ogóle no, jakaś sytuacja fajna może Was połączyć, moi drodzy. No i teraz tutaj dopytamy sobie jeszcze. No właśnie, Ty mi się pokazujesz jako osoba, która trochę się na to może blokować albo się blokujesz. Jakieś tutaj masz jeszcze w sobie takie, powiedziałabym, emocje nieprzepracowane.
I tutaj faktycznie odczuwam cały czas, że jakieś męskie ego, <clears throat> jakiś egoistyczny mężczyzna z przeszłości być może gdzieś no, zrobił na tobie złe wrażenie, zły wzorzec miałaś i tutaj gdzieś no, jakoś ci ciężko jest odnaleźć się w tej energii z mężczyzną. Trzeba nad tym popracować. Może wina taty, może wina jakiegoś mężczyzny, który cię wychowywał, może wina pierwszego partnera. Ale teraz tak, widzę, że tutaj no, będzie się działo, będzie się działo, będziecie ze sobą konwersować, pisać, ym, komunikować się ym, i idzie to w dobrym kierunku. Wszystkiego dobrego. I dla Was dwójeczki przekaz, już patrzymy, poczekajcie. Trochę ciasno tutaj mam. Twój następny poważny związek. Z kim i kiedy? I patrzymy dla dwójeczek. Poważny związek. Z kim i kiedy? Pokażcie karty. Ale wieje wiatr u mnie. Dobra. Cóż tutaj mogę Ci powiedzieć? Pod spodem talii masz pazia buław. Cóż tutaj mogę Ci powiedzieć, dwójeczko? Nie wierzysz. Nie wierzysz w związek, nie wierzysz w miłość, nie wierzysz w uczucie. Możesz być osobą zdradzoną, możesz być osobą, która jest po przejściach emocjonalnych, uczuciowych, która została okłamana w perfidny sposób, wykorzystana i możesz Ty po prostu nie wierzyć w to, że gdzieś ktoś jeszcze jest taki, kto może być uczciwy, szczery, komu będzie można oddać swoje serce i zaufać. Na ten moment jest ciężko. Możesz prowadzić dużo wewnętrznych dialogów ze sobą, samą, może być Ci ciężko. Tu by trzeba było popracować nad sobą, nad swoimi emocjami. Widzę Ciebie, gdzie możesz budować jakiś związek, ale widzę to jako taki czas, powiedziałabym, dla niektórych z Was widzę, no być może za trzy miesiące, ale w większości przypadków widzę tutaj tak raczej do trzech lat. Raczej do trzech lat gdzieś tutaj karty pokazują, że możesz wejść w jakiś następny poważny związek, czego nie wykluczam, że po drodze mogą być te związki, jeżeli tylko zechcesz, mniej poważne być. Ale my tutaj skupiamy się na jakimś poważnym związku, nie na przelotnej znajomości, nie na zwykłym jakimś romansie weekendowym, tylko na czymś poważnym. Niektórzy mogą odnaleźć się, że za trzy miesiące coś się wydarzy, dla innych jest to do trzech lat czas.
Ta osoba będzie osobą po przejściach, po trudnym związku, po trudnej relacji. To może być osoba, której również może być ciężko zaufać i trzeba będzie się nieźle napracować nad tym, żeby ten ktoś zdobył zaufanie. Tak tutaj mi karty pokazują. Pod spodem talii masz, widzisz? Dużo jest w tobie jakichś konfliktów wewnętrznych i tutaj czas najwyższy stawić czoła sobie samemu, swoim emocjom, uzdrowić coś, odpuścić coś, przepracować przeszłość, nie trzymać się czegoś kurczowo. W każdym bądź razie podjąć decyzję, opowiedzieć się, czy ty chcesz być w związku, czy to jeszcze nie jest ten czas. Jeżeli ty podejmiesz decyzję w zgodzie ze sobą, opowiesz się, no to wtedy karty tu pokazują, że coś będzie tutaj na rzeczy się działo. Jakieś tu uczucie, jakiś tu związek będzie mógł się realizować, tak? Ale na ten moment jest ciężko. Może ty tej odwagi w sobie nie masz, może ty się faktycznie boisz, że to się kolejny raz nie uda. Dobra. Oczyścimy. I co tutaj dla Was jeszcze wyciągniemy dla dwójeczek? Więcej radości, więcej uśmiechu, więcej zabawy. Otwórz swoje serce na miłość. Jeżeli ty otworzysz swoje serce na miłość, to karty tu pokazują, że szybko to nastąpi. Naprawdę bardzo szybko. A jeżeli ty nie otworzysz tego serca, ono będzie dalej w jakimś cierpieniu, w jakiejś blokadzie, no to będzie to wydłużony czas, będzie to dłużej trwało, ale nie ukrywam, że bardzo szybko może to nastąpić. Wypatruj znaków szans i możliwości i ten ktoś, kto na Twojej drodze życia stanie, będzie dla Ciebie mocnym lustrem. Tak to wygląda. Wszystkiego dobrego. I trójeczki, trójeczki. Patrzymy sobie dla trójeczek. Czekajcie. Z kim i kiedy? Z kim i kiedy ten Twój następny poważny związek? Podkreślam, poważny, nie jakiś weekendowy romans, tak? No już coś się dzieje. No już coś się dzieje. Ty już chyba budujesz i tworzysz jakiś związek, jest, albo jesteś w jakimś związku i właśnie o ten związek się pytasz. To już się dzieje. Z kim i kiedy? Już Ci opowiem. Mam też takie wrażenie, trójeczko, że Ty może jesteś, e, u Ciebie może jest <laughs> tych mężczyzn dwóch.
Może Ty jesteś w jakimś związku, a w międzyczasie pojawił się ktoś, do kogo Twoje serce mocniej bije, ktoś, z kim czujesz większą więź, większe połączenie. Może tak być. Może tak być. Także tutaj też odnajdą się takie osoby, które stoją przed dylematem, które mają serce rozdarte, bo nie wiedzą, czy nie wiedzą, jakiego wyboru dokonać. Ale dobra, to jest tylko taka informacja. Natomiast patrzę tutaj dla tych osób, które konkretnie zadają pytanie, kiedy i z kim ten następny poważny związek. To już się dzieje. U Was to jest nieprzewidywalny czas. To już, to może być już dziś, jutro, pojutrze, za parę dni. To dla wielu z Was to będzie lipiec. Lipiec to będzie taki gorący, namiętny czas. Tu może być wakacyjna miłość, która jak najbardziej, jeżeli tylko na to pozwolicie, to stanie się tym poważnym związkiem na dłużej. Mhm. Ale to się może w lipcu teraz rozegrać. Już tutaj to się dzieje i to może być w lipcu. Kto to będzie? To będzie ktoś poznany w podróży, to będzie ktoś poznany na wakacjach. Dziwnie tak brzmi, no nie? Poważny związek, a poznana osoba na wakacjach. No ale niektórzy też po prostu zapisują się na portale randkowe, randkują ze sobą wirtualnie, a później z tego są poważne związki, więc tutaj nie oceniajcie, nie krytykujcie mnie za te słowa, które ja tu mówię, ale coś tutaj jest na rzeczy. Ktoś być może potrzebuje tego teraz usłyszeć. A pod spodem talii nie wyjęłam król kielichów, także już. Już tutaj się dzieje u Was. Ciepły, wrażliwy yy, osobnik yy, z nutą romantyzmu, z błyskiem wokół, z ogromną namiętnością, przebojowy. Karty pokazują tego kogoś, konkretny, rzeczowy, wiedzący czego chce i dążący całym sobą do tego, żeby to zdobyć. Taki ten ktoś tutaj mi się, tak ten ktoś tutaj mi się pokazuje i określa. Jedyne, czego mogłabym się czepić, to zwrócić uwagę, bo taki trochę z niego kuglarz to tutaj może być. Także jeżeli Ty będziesz czuła, że to jest coś poważnego, to tak konkretnie nad tym kimś popracować. Wiadomo, że zmiany zachodzą w każdym człowieku, kiedy człowiek tego chce i sam nad sobą pracuje. My nikogo nie możemy zmienić, ale w jakiś sposób możemy nakierunkować, na, nakierować, ukierunkować, poradzić, podpowiedzieć, podpowiedzieć i wskazać. Także to się już u Was dzieje, jakieś uczucie, jakiś tutaj, jakiś ogień tutaj, jakaś namiętność tutaj jest. Przełomowy czas to będzie teraz, lipiec, ale dla niektórych z Was, gdyby przyszło o ścisłość, to tak do siedmiu miesięcy, do siedmiu miesięcy to może z tego być coś poważnego. Konkretny, zaradny, stanowczy mężczyzna z nutą tej iskry namiętności wokół. I co tutaj jeszcze? Co tutaj jeszcze? No faktycznie, jakiś wybór jest, widzisz, dwóch jest, więc tutaj no, ktoś może w tym właśnie gdzieś mieć ciężko się odnaleźć, ale teraz tak, Jak najbardziej. Jeden etap trzeba domknąć, żeby przyszło nowe, drugie, żeby się otworzyć na to. Dobrze, i jeszcze sobie tutaj dopytamy. Może faktycznie niektórzy z Was kończą stary związek, bo przyszło coś nowego. Jakoś tak, jakoś tak to czuję. Nie wiem, no nie wiem. Dobra, i dla trójeczek jeszcze co tutaj? No zobacz, patrz jaka tutaj chemia. Widzisz, jaka tu chemia się tworzy? No, no, taki pewny siebie ten gościu jest. <laughs> Tak, także jak najbardziej. To już jest, to już jest ten etap, kiedy już jesteś zakochana albo za moment będziesz. Wszystkiego dobrego, moi drodzy.